Spór o wyrok Trybunału Konstytucyjnego nie gaśnie. Cały czas jest żywy, cały czas wychodzi na ulicę, ale na szczęście mam wrażenie, że powoli opadają już te pierwsze emocje, które takim wielkim hurra wyrzuciły z nas wszystko to, co najgorsze i całą tą taką, takie niezadowolenie społeczne. E, dlatego chciałabym poświęcić ten filmik mm, zestawieniu ze sobą argumentów obu stron, abyś e, ty, drogi słuchaczu, oglądaczu, oglądaczko i słuchaczko tego filmika, mogła racjonalnie podejść do tematu i z czystym sumieniem i pełną świadomością wybrać stronę, która Ci odpowiada. Zacznijmy od rzeczy najprostszej, czyli od postulatów strony przeciwnej, czyli proaborcyjnej, w razie czego. Sztandarowym postulatem, który jest dla mnie no, fenomenalny, jest w ogóle precedensowy w, skraj, w, w skali historii całego naszego kraju, to jest postulat, który niesiecie właśnie na swych sztandarach na początku tych wielkich waszych spacerów i brzmi on: wypier. No cóż, cóż można rzec na taki postulat? Generalnie pominę go, bo świadczy to o osobach postulujących. Natomiast co mi, nie, co mi przeszkadza w następnych postulatach? To, że są skrajnie nielogiczne i to, że ciągle się zmieniają. Generalnie jak są jakieś protesty, to protestujący wiedzą, co im się nie podoba i mają taką listę postulatów, która jest tak naprawdę już od początku wiadoma i, i stała. A tutaj, w tym przypadku, postulaty się właściwie non-stop zmieniają, klarują, doprecyzowują. Już nie wspomnę, że postulaty nie dotyczą tematu i tej jakby tej pierwszej fali niezgody, która wypchnęła Was na ulicę. Zupełnie postulaty się jakby odbiegają od tematu głównego, bo tak jak na początku było to, była to niezgoda na wyrok Trybunału Konstytucyjnego, tak później było to oczywiście sztandarowe.
Po pierwsze, wypier... oświadczeniem Przyłębskiej, po drugie, wypierdolę Przyłębską i wypierdolę religią ze szkół.
Co tu ma do rzeczy religia w szkołach, która, hello, jest nieobowiązkowa? Jeśli rodzic lub dziecko nie chce na nią uczęszczać, to nie musi. Więc e, moja droga obrończynio praw kobiet, dlaczego chcesz pozbawić innych prawa chodzenia na religię?
Co w tym takiego złego, że ktoś zdecyduje w swojej wolności, że podoba mu się chodzenie na dodatkowe zajęcia i, i chce na nie chodzić, nie? No cóż, to jest trochę, to się trochę wyklucza z wolnością, którą tak bardzo promujesz. Ale to nic, bo rozumiem, że pierwsze postulaty mogły być takie, powiedzmy, spowodowane falą emocji, entuzjazmu i dlatego one były takie roz, rozbite albo nielogiczne, często wykluczające się. Na szczęście dla Was powstała ta słynna rada konsultacyjna,
Powołujemy Radę Konsultacyjną, tak jak na Białorusi.
która, cóż, <clears throat> wyznaczyła takie oto postulaty. Pozwolę sobie przeczytać, bo bym ich nie spamiętała. Żądamy pełni praw reprodukcyjnych. No tak, bo przecież nie mamy takich praw. Mamy jakiś zakaz reprodukcji. Na pewno. Bo generalnie jesteśmy w Chinach i do dwa tysiące czternastego roku mieliśmy politykę jednego dziecka, a za kolejne urodzone dziecko musieliśmy płacić kary. A nie, sorry, jesteśmy w Polsce. Za każde urodzone dziecko dostajesz pięćset złotych dodatkowo. Proszę bardzo, jaki postulat? Utrzymania standardów opieki okołoporodowej. To jest, to jest fenomen. To jest, słuchajcie, fenomen. Pierwszy raz chyba w historii jakiś niezadowolony, niezadowolona grupa obywateli prosi o utrzymanie tego, co jest dotychczas. To mnie, sorry, ale to mnie tak bawi, że jest aż niewiarygodne. To jest niewiary-, to, to zdanie po prostu powinnyście wyjść na, wynieść na sztandarach. Żądamy utrzymania standardów opieki okołoporodowej, bo jest kijowa, beznadziejna i w ogóle uderza w nasze kobiece prawa. Naprawdę, geniusz to pisał, prawdopodobnie facet.
To jest jakaś porażka.
E, co my tu mamy dalej? Dostępu do nowoczesnej, bezpłatnej antykoncepcji i zabiegów sterylizacji. No to teraz tak. Żądamy pełni praw reprodukcyjnych oraz zabiegów sterylizacji. Nie wiem, chomikami jesteście, czy co? Naprawdę, no, dla mnie te dwa zdania mocno ze sobą jakby stoją w opozycji. To, to są sprzeczne ze sobą postulaty, tak? Tutaj opieka okołoporodowa, a tutaj przerywanie ciąży. No, dziewczyny, zdecydujcie się. Ja się nie zgadzam, żeby moje podatki szły na dofinansowanie aborcji albo in vitro, bo ja tego nie popieram. I ja też płacę podatki i też mam wolny wybór. I nie zgadzam się, żeby moje pieniądze szły na takie postulaty. Sorry, mam prawo.
Badań prenatalnych najnowszej generacji. Nie wiem, jak się liczy generację badań prenatalnych, ale chciałabym wiedzieć, w jakiej generacji jesteśmy teraz i jaką wy proponujecie, bo to jest bardzo ciekawe. Ja generalnie też jestem, ja popieram postulat, popieram. Też jestem za badaniami najnowszej generacji. Tylko powiedzcie mi, czy to w ogóle istnieje i czy, e, czy w ogóle, czy, i czy, czy my mamy problem z badaniami prenatalnymi, bo, uwaga, e, żądałyście utrzymania standardów opieki okołoporodowej, co chyba wiąże się z badaniami prenatalnymi. To tutaj chcecie, nie wiem, polepszyć, poprawić, pogorszyć. Generalnie ta generacja nasza to jest na jakim poziomie, bo, bo ciężko z tego wywnioskować. I kolejny postulat, to jest w ogóle hit. Żądamy państwa wolnego od zabobonów. Mam nadzieję, że żadna z Was nie czyta horoskopów. Broń Boże, żeby którakolwiek na weselu wyrzuciła za, za siebie kieliszek po przywitaniu. Mam nadzieję, że nie sypiecie soli przez lewe ramię, bo to są zabobony. Ale dobra, co wy rozumiecie pod tym hasłem, bo tutaj, żeby nie było. Eee, żądamy rzetelnej edukacji seksualnej. No, ja też. Popieram w stu procentach, e, bo potem są takie asie, które myślą, że życie się zaczyna, że, że dziecko w brzuchu matki to nie jest człowiek, bo życie się zaczyna w tym momencie, kiedy zaczyna bić serce. Czyli około na szesnasty dzień po zapłodnieniu, w razie W. Także tak, edukacja seksualna rzetelna musi być. Popieram. Edukacji szkolnej zgodnej z wiedzą naukową. Niesamowite. Ja jestem ciekawa, co nam było przekazywane dotychczas. Jeśli teraz te wasze szkoły, które kończycie, nie przekazują wiedzy zgodną z, yy, zgodnej z nauką, to naprawdę wiele tłumaczy, jeśli chodzi o wasze zachowania i postulaty. Eee, opieki medycznej niewatykańskiej. Mm, no, fajnie, fajnie. To jest ciekawy postulat.
Nie wiem, w jaki sposób wami się opiekuje Watykan, ale dajcie mi znać, bo jestem chrześcijanką, katoliczką i też bym chciała być pod opieką Watykanu. A widzę, że ja chętna do tego nie jestem, a wy niechętne jesteście, więc, więc no tutaj coś jest nie tak, nie? Za to ja mam opiekę medyczną całkiem okej, więc mogę dać namiary na mojego lekarza i, i, i możemy się wymienić po prostu, nie? W razie czego. Dlaczego mamy być po przeciwnym, dlaczego będąc po przeciwnych stronach nie możemy sobie pomagać? E, co my tu mamy dalej? Mm, likwidacji tak zwanej klauzuli sumienia. Słuchajcie, dziewczyny. Podziwiam waszą walkę o wolny wybór. O kwestię waszego sumienia, bo przecież aborcja to powinna być kwestia sumienia kobiety. Tylko i wyłącznie. No. No to dlaczego ten lekarz, który ma popełnić, dokonać tej aborcji na twojej macicy, miałby mieć wybór? Ja tego nie rozumiem. W ogóle odbierzmy wybór wszystkim lekarzom. No i w ogóle klauzula sumienia, jakim prawem to istnieje w wolnym państwie? Dajcie spokój. Macie rację po prostu. Likwidacja klauzuli sumienia jest obowiązkowa, żeby każda kobieta miała wybór. Bo przecież co tam wybór lekarza, który też może być kobietą. No chyba że tego nie przypuszczacie, to nie wiem. Wymierzenia bezwzględnych kar sprawcom i osobom winnym ukrywania przestępstwa pedofilii w kościele. Moje drogie, to jest bardzo dobry postulat. Uważam, że nie tylko w kościele, ale w ogóle ukrywanie pedofilów powinno być zakazane i powinno być wysoce karane wszędzie. A sprawdźcie sobie, gdzie jest ich najwięcej. Bo kto wie, może należycie do jednej z takich organizacji. Kolejny postulat, który mnie rozwala, bo nie, nie wszystkie będę tutaj komentować, bo nie mamy na to całego czasu, ale rozwala mnie. Uwaga. Ściganie mowy nienawiści jako źródła przemocy. Jak nazwać wasze sztandarowe hasło, które od pierwszych dni wynosicie na przedzie waszych spacerów? Jak nazwać wasze hasła pogardy, nienawiści, agresji i morze wylanego hejtu na ludzi, którzy po prostu mają inne zdanie?
Spierdalaj! Zamknij ryj, psie!
Słuchajcie, dziewczyny, ja nic nie chcę mówić, ale w stu procentach zgadzam się z tym postulatem, ale obawiam się, że uderza w was. Jedne z ostatnich postulatów, które będę, nie to powinni, po, które powinni czytać na, na sketchach męczących.
Polski dla wszystkich. Żądają Polki oczywiście. Polcy, Polski będącej państwem prawa, w którym są wolne sądy, wolne wybory i wolne media. Nie wiem, czy wiecie, akurat co do mediów nie jestem pewna, ale jeśli chodzi o wolne sądy i wolne wybory, gwarantuje nam konstytucja, która gwarantuje również ochronę życia. Żądamy Polski, w której prawa człowieka są dla wszystkich, w tym kobiet, osób L G B T Q I A plus, z niepełnosprawnościami, mniejszości narodowych, etnicznych, religijnych, seniorów, osób o trudnej sytuacji ekonomicznej. <laughs> No tak, bo prawa człowieka generalnie dotyczą tylko człowieka, czyli wykluczają kobiety, osoby L G B T Q I A plus. Nie wiem, co to znaczy ten plus. Nie, osoby niepełnosprawne, ale... A nie, sorry, <laughs> to nie prawa człowieka, tylko wy wykluczacie osoby niepełnosprawne, bo <laughs> twierdzicie, że można je zabić.
Nie jest trochę jakby w złym guście?
Ale że co, że pan, że na wózku?
Tak.
Znaczy,
Oczywiście, że nie.
Nie?
uważam, że tacy ludzie pokazują, że faktycznie no, może jemu się źle żyje.
Jeszcze bardziej. Tak.
Tak, co my tu mamy? Mniejszości narodowe. No tak, bo, bo przecież człowiek, który nie jest Polakiem, nie jest już człowiekiem, nie? A nie, sorry, to mówili naziści.
Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
I teraz mniejszości religijnych. Kurczę. Aż żałuję, że, nie, że, że należę do wyznania katolickiego, bo jesteśmy większością. I to może tłumaczyć, dlaczego my nie, nie, nas nie dotyczą prawa człowieka. No teraz to jasne. Już wiem, dlaczego katolika można zbluzgać, przezwać, obrazić, yy, niszczyć jego symbole religijne, profanować święte miejsca, bo przecież my nie jesteśmy ludźmi. Boże, dzięki, że, mi, że, że wytłumaczyłyście mi to, bo, bo się zastanawiałam właśnie, na jakiej podstawie to działa, a to kurczę, takie proste, no.
Pocałuj nas w dupę, ciebie prosimy.
I teraz ostatni postulat jest przepiękny. Żądamy Polski w Unii Europejskiej.
Ja nie wiem, dziewczyny, kiedy byście to pisały, ale my w Unii Europejskiej jesteśmy od dwa tysiące czwartego roku. Także generalnie witamy w roku dwa tysiące dwudziestym. E, rozumiem, że, że są osoby, które rozwijają się wolniej i, i mają jakąś taką niepełnosprawność intelektualną, e, ale dziewczyny, no od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące dwudziestego e, minęło, jest jakby różnica szesnastu lat, nie? I myślę, że nawet najpóźniej rozwijające się umysły powinny już powoli załapać, że jesteśmy w Unii Europejskiej. Powinnyście. Spróbujcie. A jak nie, to informuję. Jesteśmy w Unii Europejskiej.